W międzyczasie moja wnuczka Walentina miała występ tańca, koncert, który odbył się w kasyno. A jak co roku widzieliście, wysyłam jakiś krótki filmik. W tym roku tylko pokazuję parę zdjęć, dlatego że oczywiście nie wolno było nagrywać. Kupiłam jej kwiatki, także kupiłam dwa takie cupcakes, ciasteczka, jeden dla jej siostry, a drugi dla niej. A tylko pokazuję parę zdjęć, a w tym roku miała inne stroje do tańca. Bardzo mi się podobały. W ogóle była bardzo duża grupa, może jakieś 300 dzieci w różnym wieku. Każda grupa miała inne kostiumy w różnych kolorach. Mnie się strasznie, strasznie to podobało. Szkoda, że nie mogę nagrywać i pokazywać, ale pokazuję tylko to, co mogę, bo także chcę, żeby moja rodzina widziała, a że wnuczka poza bawieniem się tylko robi też coś innego i ona bardzo lubi tańczyć. Tylko mam dwa zdjęcia z występu, które córka kupiła. Oni chcą sprzedawać i filmiki, i zdjęcia i liczą sobie bardzo drogo.
Wniosłyśmy już domek tutaj do pralni. Teraz moja córka go odkurzy i zaczniemy dekorować pokój. Gdy wnuczki przyjdą, to będą się bawiły. Ja ubieram jedną choinkę. Jeszcze nie jest skończone. Pokażę Wam, gdy wszystko będzie zrobione. Jeszcze muszę wyjąć następne pudełko z białymi rzeczami. W każdym pokoju firanki są uprane. Teraz muszę je ładnie rozsunąć. Ja lubię, gdy firanki fruwają. Otworzę okno zawsze, jak jest wiaterek i wszystko ładnie fruwa. My pierzemy firanki co jakieś 2-3 miesiące, dlatego że się bardzo kurzy.
Teraz muszę się zastanowić, w jakim kolorze w tym roku będzie dekoracja na stole. Ten stół jest rozsuwany, to wystarczy dla nas, bo w tym roku nie będzie nas dużo przy stole. Co roku mam bardzo dużo ludzi, a w tym roku nie będzie nas dużo, to wszyscy się zmieścimy. Teraz będzie sortowanie prezentów dla moich wnuczek. Zobaczcie, jakie duże pudełko. Muszę policzyć, czy obie mają taką samą ilość, chociaż ta młodsza jeszcze nie rozumie. A w razie coś, to będę musiała może dokupić coś. Ja prezenty kupuję w ciągu roku i gdy jest coś przecenione, więc trzymam po prostu, trzymam w pudełku i kupuję. Gdy już policzę to wszystko, to wtedy Wam pokażę. O, pewnie Wam nie pokażę prezentów, tylko pokażę Wam, gdy już będziemy je otwierać. Wygląda, że to jest strasznie dużo, no ale naprawdę bardzo mało mnie to kosztowało, bo ja to wszystko robię z głową, myślę. A gdy coś zobaczę w sklepie i zobaczę, że jest tylko kilka dolarów, to od razu łap i robię zakup. Przydałoby się jeszcze ze dwie jakieś sukieneczki, ale jeszcze mam chwilę czasu, to mogę jeszcze dokupić je, dlatego że wnuczka była w sklepie z mamą i mówiła, że w jednym sklepie jej się podobała sukienka. No ale oczywiście kupisz jednej, to musisz kupić drugiej. Pakuję, pakuję. Jeszcze wszystko nie jest zrobione. Wygląda, że Walentina ma więcej prezentów. Gia ma mniej. Jeszcze mam parę na podłodze, ale moja córka mówi, że dokupi, dopakuje i wszystko będzie czekało. A w tym roku nie ma dużo kokard, a papiery, które mam, to ja kupuję po świętach. Zwykle są 3, 4, 5, 6 dolarów za jedną rolkę. Po świętach są 50 centów, więc ja co roku tak kupuję i trzymam na różne okazje. Czy świąteczne, czy z innej okazji. Nawet na stół różne serwetki papierowe w różnym kolorze. A biorę się dalej za pracę. Tutaj już leży trochę śmieci do wyrzucenia. Jeszcze dojdzie troszkę więcej.
Patrzcie, co jest! Święty Mikołaj wychodzi ze schowka.
Dużo rzeczy mam tutaj.
Co tam niesiesz?
Cukierki.
Dużo cukierków.
Dużo.
Różowy kolor. Co to będzie?
Różowy Christmas tree i te wszystkie lody od tamtego roku.
O! Zapomniałam o ich dekoracji.
Nie, cała torba ich czeka, żeby
Ale będziesz miała dużo pracy. Pokaż ten w przybliżeniu.
te wszystkie
Piękne cukierki, groszki.
cukierki.
A to jest marshmallow u góry.
Fake marshmallow.
Tak. A pokażemy Wam, gdy ona to wszystko skończy, udekoruje.
Yeah.
Będzie na pewno bardzo pięknie. Kolor będzie pasował do tego domku dla lalek.
Yep.
Dalej jest szykowanie. Tutaj dali mi takie podkładki, żeby tutaj przykleić do wycieraczki, żeby się nie ślizgała. I to bardzo dobrze, bo sobie tak myślałam, że może będę miała z tym wszystkim problemy. 4 rogi, ale zostawię też 4 ich. Może przydadzą mi się do obrusa, żeby przykleić na stół. To musimy schować, a położyć tą. Merry Christmas będzie, gdy się wchodzi. Tutaj jest jakiś paproch. Nie jest bardzo dużo. Tak musi być. Takie drzwi są. Merry Christmas, gdy się wchodzi z tej strony. Chyba będzie dobrze. Może odwrócę. Na razie zostawię. Chyba odwrócę.
Przydałaby się większa. Większa jak wejściowe drzwi. No, ale taka jest. Można byłoby kupić dwie. No nie wiem. Na razie tak zostanie. Pięknie wygląda. Pięknie wygląda. Merry Christmas. Teraz rozciągnę stół i naszykuję może dekorację, obrus, który będę używała. A gdy już wybiorę wszystkie talerze i zrobię dekorację, to Wam pokażę. Bardzo dobry stół. Tylko muszę pod niego wejść i tutaj zamknąć uchwyty. Pokażę Wam teraz pod talerze i ten obrus. Gdy już wyłączę kamerę, to wejdę pod stół i zamknę te uchwyty, żeby się to nie otwierało. Rozłożę pierwsze biały, stary obrus, a na wierzch położę ten. O! Pofrunął sam. Co to się dzieje? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Dlaczego on pofrunął sam? Domyślam się, ale nie powiem. Pierwsze biały, dlatego że ten nie jest taki 100% gęsty jak ten biały. Ten jest cieńszy i prześwituje i będzie, tak, stół będzie wyglądał brązowo. Tym nakryję, a później mam takie specjalne haczyki, które trzymają, żeby obrus się nie zsuwał. Mam też te właśnie naklejki takie, które zużyłam do tej wycieraczki. Nie wiem, którą stronę odwrócę to, dlatego że gdy się wchodzi, to będzie lepiej wyglądać. Gdy się patrzy na stół, to będzie lepiej wyglądać, jak widać te ryf. Nie wiem po polsku. Ten ryf okrągły, zaraz Wam pokażę.
Mam inne obrusy świąteczne, ale tak pomyślałam, że może ten. Okej. A na tutaj z boku zaraz wyjmę. Zaraz wyjmę. I położę podstawki. Tutaj są. Tych mam chyba 8. Zaraz wam pokażę. Będzie nas dorosłych. Co się dzieje? Wszystko mi wylatuje z rąk, wyskakuje. 2, 4, 4 dorosłych. Może mojego zięcia mama. Chyba przyjedzie. Ona nie przypuści. I moje dwie wnuczki. Także wnuczki mogą tu siedzieć. Albo im rozłożę małe stoliki podłużne. Mam dwa. Mam krzesełka i zrobię dla nich osobne stoliki tutaj, żeby obie sobie siedziały tutaj. To chyba rozłożę. No nie wiem, czy to będzie pasować do tego obrusa. Ale wiecie, nie będzie nas dużo, więc nie chcę z tym wszystkim przesadzać. Gorąco mi jest. Kilka w różnym stylu. Ja to wszystko wymieszam, żeby jeden był taki, a drugi był taki. Zaraz Wam pokażę. Jeszcze nie wiem, jak to ja to wszystko zrobię. Na razie Wam pokazuję, co wyjęłam i jak ten obrus wygląda. Myślałam, że się nakręca, wyłączyło się. Chciałam zrobić taką świąteczną, piękną dekorację. Dekorację z moich wspomnień, z mojego dzieciństwa. I akurat złożyło się do tego, że ja mam takie podstawki pod talerze. Nie będzie dużo gości, tylko najbliższa rodzina, więc położę te podstawki. W razie, gdy ktoś jeszcze przyjedzie, jak to mówią, nieproszony gość, no to będę miała miejsce dla nich, dlatego że moje wnuczki posadzę przy malutkim rozkładanym stoliku. Położę im też takie podstawki i będą jadły, siedziały koło nas. Resztę, co zrobię, to Wam pokażę, gdy już wszystko będzie udekorowane.